Guli, guli, ram, cam, cam. Siema, dzisiaj Kazura, co tam? Coś mi tam wyjmują.
Chiquita, tak?
To jest gruby.
Chłopaki się.
To jest gruby.
Co? Kalinka?
Ta, tu jest Kalinka. Się.
Debil.
Tam jest Mikołaj.
Debil.
Tam jest Szymon.
Debil.
Ja jestem smutny.
A to dzieciak, który ma droższe koła niż mój rower.
Tam jest... I na górze gdzieś jeszcze jest Pietruszka z B M X-em. Alajna. Yy, la, la, lata Alajna.
Właśnie...
Alajna.
No to on nie poszedł na...
A tam jest złamany descendant, pozdro.
A ja teraz idę robić content.
Rudy.
A ja...
Nie idzie.
A oni się śmieją? A!
Kurwa, wyłącz to.
Pa, ej, patrz, patrz.
Nie.
Family friendly.
Dobra, ale nie mów tak, bo nie dostanie się współpracy od Tripoli.
O, sorry.
Nie będzie on lemon.
Ej, a pójdziesz mnie ponagrywać na trójce?
Nie.
Nie.
Proszę.
Nie.
Nie.
Proszę.
Nie.
No stary, ale ja idę trójkę z X-Upem zrobić.
On cię nie będzie nagrywał.
To rób.
Da- Dalej ci spier...
Trójkę z E T.
Rób.
powietrze. O kurwa.
Dobra, ej, ja idę, bo tutaj...
Trójkę z tarczą.
Lekko sp...
No spier... tego roweru, chłopaku.
Dobra, bo nikt na tych kingerach nie lata. Chodźcie, góra.
Ej, to ja...
Góra!
Ej, to ja polecę!
Nie no, dobra. Tam to jest człowiek, który umie wszystko. Tarcza! Ty ch**sko mnie byłeś. Rudy, Rudy, Rudy.
Za wolno.
Rudy. Powiedz coś do, dla widzów.
Za wolno, nie wolno. Taki przekaz daje ten klip.
Nie wiem, czy było widać, ale Szarłat, zostawcie na niego łapkę. No powiedz coś.
Jeszcze raz, jeszcze raz to zrobię. Ale z X-upem, z X-upem.
Dobra, dobra. Dobra, dobra. Tak męczące jest chodzenie tutaj. Naprawdę. What? Ja mogłem trójkę ładować.
Dawaj! Wypierdalaj, Kalinka.
Tak hipa.
Gotuj!
Dawaj, Rudy!
Dobra, nie umiem już mówić.
Rudy, Rudy.
Zjebane, że... Jedzie?
Mam dziewięć tam.
Ej yo, ej yo!
Prawdziwa, prawdziwa ciberska piosenka leci teraz. Kot Olga. Leci Rudy teraz. Nagrywam! Jezu, jaki on jest piękny! Jaki on jest ładny!
Pokaż mi filmik, jaki zrobił.
Nie przeklinaj, będę musiał to wyciąć.
Palec mi się rozwalił.
Zostajmy Romeo. O, o. Rudy tam stoi. Dobry! O kur... Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam. Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam. Jeszcze raz, jeszcze raz złom. Żyje, żyje nam. Niech żyje nam. A kto? Sfel!
Dziękuję wszystkim, bardzo ładnie. Miło mi się zrobiło.
Piszemy w komentarzach Kacek, Grubyn, wszystkiego najlepszego!
Czemu wyglądasz jak ćpun? Patrzcie, patrzcie widzowie, jakim gruby jest, siusia, gruby jest siusiakiem. Nie chcę polecić kickerów.
Czemu mówisz tak cicho, żeby mama nie usłyszała? Kurwa no.
Patrzcie, jakim siusiakiem jest gruby.
Dobra, zamknij. Bo wstyd na dzielni się robi.
Weź no, będę musiał to wypikać. Moja pani od historii to ogląda. Pozdrawiam panią Dagmarę.
Pozdrawiam panią Dagmarę. Kochałem panią Dagmarę. Pani Dagmara jest super.
Dokładnie.
Ale, a ja się dalej boję.
Dobra, patrz gruby, robisz tak.
Kurwa, a jesteśmy w sumie już tylko my.
Dobra, patrz gruby, zobacz, wiesz jak robisz, patrz. Dajesz tu korbę, pompujesz i dwie korby. Korba, pompa, pompa, dwie korby i chuisz do nieba. Znaczy, kurczę. O! O! Ogólnie to tam sztycę z siodłem, tam gdzieś widać, o, sztycę z siodłem i treka. Gdzie jest trek? Jaka małpa? Ale mu...
Tylko mam. Duża!
Ej, chłopaki, lecę dużą. Dawaj. Duża!
Wędkowanie.
Hamburgteka!
Kamerzysta, kur... nie ginie! Kamerzysta nigdy nie ginie! Patrz to, patrz to, patrz to! Patrz to! Patrzcie to, patrzcie! Check this, kur... Dob-
Rudy, pokaż dupę! Rudy, nagraj to! Rudy, nagraj to! Bortekiem! Ej, ja się boję, chłopaki.
Dawaj!
Dobra. Serio. Ja pierdzielę.
Pozdrawiam panią wychowawczynię Jakuba. Do widzenia.